Po losowaniu rundy wstępnej zgodnie twierdzono, że los nie był zbyt łaskawy dla łodzian. Choć Duńczycy podczas Euro 96 nie prezentowali takich umiejętności jak 4 lata temu w Szwecji, to jednak sam fakt zakwalifikowania się do angielskiej imprezy musiał budzić szacunek. No i najlepsze kluby duńskie grające twardy, oparty na dobrym przygotowaniu fizycznym i technicznym futbol zawsze są groźne. Rzeczywiście, pierwszy mecz w Łodzi pokazał, że wynik polsko-duńskiej rywalizacji może być różny. Dla gospodarzy najważniejsze było zwycięstwo i to, aby nie stracić gola. Początek meczu wyrównany, choć groźniejsze ataki przeprowadzali przede wszystkim z kontry goście. W pierwszych 45 minutach Szczęsny i Krog zachowali czyste konto. W drugiej połowie oglądaliśmy zupełnie inny Widzew. W 64. minucie Marek Citko, dokładne dośrodkowanie, Jacek Dębiński zdobywa jakże ważnego gola. W 73. minucie kolejna akcja z prawej słabej duńskiej strony. Rafał Siadaczka i za chwilę to zobaczymy. Drugi gol dla Widzewa po strzale Sławomira Majaka. Olbrzymia radość w Łodzi. W 76. minucie niepotrzebny faul przed polem karnym Widzewa. Z około 25 metrów Ole Biur tym razem bezbłędnie i gol dla gości. Mecz kończy się wygraną Widzewa 2-1. Rywale zgodnie z oczekiwaniami zaprezentowali się nieźle. Polacy w drugiej połowie także grali dobry futbol i dzięki temu w sercach kibiców przed rewanżem zagościły nadzieja i wiara na dobry rezultat w Kopenhadze. Spotkanie w stolicy Danii dostarczyło niesamowitych emocji. Wydarzenia na boisku Brøndby przejdą do historii polskiego futbolu. Dlaczego? Dlatego, że pokazały naszych piłkarzy w innym niż do tej pory świetle. Ambitnych, walczących do końca z niesamowitą wiarą w sukces. Ale po kolei. Jest taka stara prawda piłkarska, że kto nie zdobywa w dobrych sytuacjach goli, w niedługim czasie sam je traci. W ciągu 2 minut łodzianie mogli dwukrotnie pokonać Kroga i nie tylko odrobić straty z pierwszego spotkania, ale zyskać potężną zaliczkę. Niestety ani Czerwiec, ani Citko nie wykorzystali szansy, za to rywale tak. W 31 minucie po akcji Rubena Baggera i Petera Mellera Szczęsny wyjął piłkę z siatki. W tym momencie Brøndby już miało awans w kieszeni. Na domiar złego tuż przed końcem pierwszej części nieporozumienie Michalskiego i Szczęsnego wykorzystał Biur. 2-0 dla gospodarzy i przerwa.
Co działo się w szatni w ciągu następnych 15 minut, nie wiemy. Możemy się tylko domyślać, że Franciszek Smuda nie zostawił na swoich piłkarzach ani jednej, jak to się mówi potocznie, suchej nitki. W drugiej części w 48 minucie stało się coś, co chyba zdecydowanej większości z nas odebrało wiarę w sukces Widzewa. Kim Vilfort zdobywa trzecią bramkę dla Duńczyków, ale to był dopiero początek wydarzeń, które na długo zapadną w naszej pamięci. W 56 minucie Radosław Michalski dokładnie podał do Citki i zrobiło się 1-3. Do szczęścia brakowało łodzianom jeszcze jednego gola. Teraz nerwy i zmęczenie dopadły rywali. Brakowało im nie tylko sił, ale także zimnej krwi. Nie wykorzystali oni kilku znakomitych okazji i w 90. minucie o mało nie dostali zawału serca. Dlaczego? Zaraz to zobaczymy. Sławomir Majak wspólnie z Pawłem Wojtalą uczynili Polaków najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Olbrzymi sukces naszej piłki. W drugim z rzędu sezonie Ligi Mistrzów nasz zespół. Tym razem Widzew Łódź. Niezwykle uroczyste losowanie europejskich pucharów odbyło się jak zwykle w Genewie. Ewentualni rywale mistrza Polski to piłkarska elita Starego Kontynentu: Juventus Turyn, AC Milan, Atletico Madryt, FC Porto czy Borussia Dortmund. Życzenia zawodników Franciszka Smudy i jego samego były różne. A jaki był rezultat spotkania w Genewie? W grupie B, czyli tak jak w poprzednim sezonie polskiej, obok Widzewa Łódź znalazły się mistrz Niemiec Borussia Dortmund, mistrz Hiszpanii Atletico Madryt i mistrz Rumunii Steaua Bukareszt. Rywale trudni, ale jak już wcześniej mówiliśmy, w tym doborowym towarzystwie słabych nie ma. Popatrzmy na kalendarz Widzewa. 6 spotkań grupowych do końca tego roku, później ewentualnie kolejne rundy, czego oczywiście łodzianom serdecznie życzymy. Przedstawimy teraz krótkie wizytówki przeciwników mistrza Polski.
Borussia Dortmund to pięciokrotny mistrz Bundesligi. Drużyna oparta na reprezentantach Niemiec i oczywiście zawodnikach z zagranicy. Najlepsi to obrońcy Jürgen Köhler i Matthias Sammer, pomocnik Andreas Möller. Atak król strzelców sezonu 95 Heiko Herrlich i Karl-Heinz Riedle oraz Szwajcar Stefan Chapuisat. Obcokrajowców w Dortmundzie gra aż 9, w tym najlepsi Brazylijczyk Julio Cesar, wcześniej grający w Juventusie, i Portugalczyk Paulo Sousa, który w tym sezonie przybył także z Turynu. Nadzieją dortmundzkiego ataku jest Gańczyk Ibrahim Tanko. Początek sezonu nie należał do najbardziej udanych dla mistrza Niemiec. Borussia odpadła w 1/32 Pucharu, jednak w meczach ligowych pierwsze mecze to bezdyskusyjne zwycięstwa tej drużyny. Zawodnicy Otmara Hitzfelda będą pierwszym rywalem Widzewa w Lidze Mistrzów. Atletico Madryt 9 lat czekało na taki sukces. Puchar i mistrzostwo kraju pozwala spokojnie patrzeć na występy tej drużyny w Lidze Mistrzów. Nowy selekcjoner, Serb Radomir Antić, w porozumieniu z demonicznym prezesem klubu Jesusem Gilem dokonali przebudowy drużyny. W sezonie 95 Atletico opuścił m.in. Roman Kosecki. Wzmocnieniem przed Ligą Mistrzów będą rewelacyjny na Mistrzostwach Europy Radek Bejbl z Czech oraz Argentyńczyk Juan Snyder. Prezes Gil twierdzi, że drużyna jest o połowę mocniejsza niż w poprzednim sezonie, więc apetyty madryckich kibiców rosną coraz bardziej. Szczególnie, że prezes Gil od roku 87 zmienił drużynie aż 28 trenerów. Radomir Antić jest 29. Jednak wydaje się, że jego pozycja staje się coraz mocniejsza, tak ze względu na wyniki, jak i czas współpracy. Antić trenuje Atletico prawie 2 lata. Steaua Bukareszt od 4 lat jest mistrzem Rumunii. Dzięki wojskowym koneksjom drużyna ma swobodny dostęp do zawodników całej krajowej ligi. W Lidze Mistrzów Rumunii wystąpią po raz trzeci z rzędu. Najlepsi zawodnicy to Marius Lakatus oraz wschodząca gwiazda Adrian Ilie, niestety pauzujący za czerwoną kartkę w eliminacyjnym meczu do Ligi Mistrzów z FC Brugge. Steaua jest często porównywana do reprezentacji Angela Iordanescu. Wielu zawodników stanowi jej trzon. Największym sukcesem tego zespołu było zdobycie Pucharu Europy w 1986 roku. Pokonali wtedy sławną Barsę dzięki rewelacyjnemu bramkarzowi Helmutowi Duckadamowi. Trenerem drużyny jest Dumitru Dumitriu. Potwierdzeniem jego szkoleniowych umiejętności są sukcesy w kraju i za granicą. Będą groźnym rywalem dla Widzewa, a inni przeciwnicy z grupy także nie będą mieli łatwej przeprawy ze Steauą Bukareszt.